Witam, nazywam się Karol i dzisiaj powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o OSTYHEALTH, zanim go kupisz. Mam też dwa bardzo ważne ostrzeżenia, więc zwróćcie baczną uwagę na to, co mam Wam do powiedzenia. Pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć, jest o stronie internetowej, na której zamierzasz kupić OSTYHEALTH. OSTYHEALTH jest sprzedawana tylko na oficjalnej stronie internetowej i aby Ci pomóc, zostawiłem link w opisie tego filmu. Więc czy OSTYHEALTH naprawdę działa? Odpowiedź brzmi, tak, OSTYHEALTH działa. Drętwieje staw poprzez rozluźnienie neuronów czuciowych, normalizuje funkcję stawu poprzez przywrócenie torebki maziowej, pomaga zmniejszyć obrzęk poprzez poprawę przepływu krwi do zranionego obszaru. Nie podrażnia skóry, łagodząc ją naturalnymi składnikami, wzmacnia staw i naczynia krwionośne, normalizując metabolizm w stawie. Działa intensywnie dzięki obecnej w formule kofeinie i zwiększa skuteczność wszystkich składników. Proszę nie igrać z bólem stawów. Jeśli nie złagodzi pan stanu zapalnego i nie rozpocznie procesów naprawczych, choroba może się pogłębić. Proszę nie dopuścić do wystąpienia powikłań i działać natychmiast. Komentarze klientów, którzy stosowali OSTYHEALTH, są bardzo pozytywne. Wielu z nich zgłasza szybką ulgę w bólu i ogólną poprawę stanu ich stawów. Jednak istnieją również dwa ważne ostrzeżenia, o których należy pamiętać przed zakupem tego produktu. Po pierwsze, należy pamiętać, że OSTYHEALTH nie jest lekiem na przewlekłe lub ciężkie choroby stawów. Jeśli masz problemy zdrowotne ze stawami, które wymagają profesjonalnego leczenia, koniecznie skonsultuj się z lekarzem przed użyciem jakiegokolwiek produktu. Po drugie, ważne jest, aby kupić OSTYHEALTH tylko z oficjalnej strony internetowej producenta, aby upewnić się, że kupujesz autentyczny i bezpieczny produkt. Należy uważać na nieautoryzowane strony internetowe lub niezweryfikowanych sprzedawców, którzy mogą oferować podrobione lub niebezpieczne produkty. Podsumowując, OSTYHEALTH wydaje się być skutecznym produktem łagodzącym ból stawów i poprawiającym ich stan zdrowia. Ważne jest jednak, aby przed użyciem skonsultować się z lekarzem i kupować tylko na oficjalnej stronie producenta, aby zapewnić bezpieczeństwo i skuteczność produktu.